Zaczynamy.
E, zaczynamy. Moi drodzy, czyli na podsumowanie naszej lekcji, tak, e, praca prądu elektrycznego oraz moc urządzeń elektrycznych. Więc praca z definicji, tak, praca prądu elektrycznego z definicji to jest wtedy, kiedy ładunek jest przenoszony za pomocą różnicy potencjałów, czyli napięcia. Tak to będziemy definiować. Mamy obwód elektryczny. Obwód elektryczny jest zasilany jakimś napięciem U. W tym obwodzie płynie w tym momencie prąd o natężeniu I, wykonując pracę. Wykonując pracę na żarówce, tak, w tym momencie ta żarówka będzie nam świeciła. Teraz nikt z nas nie będzie liczył bezpośrednio tych ładunków Q. Znamy napięcie, tak, które wywołuje przeniesienie tych ładunków. Mówiliśmy już sobie wcześniej, że pod wpływem przyłożonego napięcia w obwodzie pojawia się prąd o jakimś natężeniu, nawet to mierzyliśmy. Sprawdzaliśmy, że im większe przyłożymy napięcie, tym większe będzie natężenie prądu, że ono jest wprost proporcjonalne. Więc mamy natężenie prądu, które definiujemy jako ładunek Q, który płynie przez przewodnik, tak, w jednostce czasu. Czyli w naszym obwodzie będzie płynął prąd o jakimś natężeniu. Jak sobie ten wzór przekształcimy, to będziemy wiedzieli, że ładunek Q to jest natężenie prądu, który w obwodzie płynie, razy czas. Wstawiamy to zamiast Q do naszego wzoru. W związku z tym już widzimy, że w tym momencie praca wykonywana przez prąd elektryczny to jest pod wpływem przyłożonego napięcia natężenie prądu, który płynie w naszym obwodzie, razy czas. Bo tylko wtedy, kiedy w obwodzie prąd płynie, tylko wtedy jest wykonywana praca, czyli jak obwód jest zamknięty. Jeżeli my obwód rozłączymy i nie płynie prąd, tak, no to w tym momencie praca nie jest wykonywana. Logiczne. Jednostką pracy, podobnie jak energii, jest joule, czyli w naszym przypadku jeden joule to będzie jeden volt razy jeden amper razy jedna sekunda. Czyli jeżeli przyłożymy różnicę potencjałów jednego volta, popłynie prąd o natężeniu jednego ampera w ciągu jednej sekundy, wykonamy pracę jednego joula. Im dłużej w takim obwodzie będzie płynął prąd, tym większa będzie wykonana praca. Wracamy sobie teraz do tego, co się uczyliśmy wcześniej na temat mocy. Czyli moc to jest oczywiście praca do czasu, w którym została wykonana. Im większa jest moc urządzenia, tym większa jest jego zdolność do wykonania pracy. Wat to jest joule na sekundę. Przekształcamy sobie wzór i w tym momencie widzimy, że praca W, tak, to jest oczywiście moc razy czas. W związku z tym ja mogę, ja mogę stwierdzić, że e, Jestem w stanie zamiast tego U razy I wstawić literkę P, tak, odpowiadającą mocy, no bo zrobiliśmy sobie tutaj to przekształcenie. Czyli moc P w tym przypadku to będzie U razy I, czyli wat to jest volt razy amper. W związku z tym nasz wzór troszeczkę nam się w tym momencie zmieni, więc będziemy mieli albo oczywiście tą wersję, albo sobie napiszemy po prostu, tak, że to będzie e, moc razy czas, tak jak tutaj. Teraz spójrzmy na to, ponieważ e, prąd elektryczny wykonuje pracę. Nie będziemy jej zawsze wyrażali w dżulach, tylko będziemy ją wyrażać w innych jednostkach. Będziemy wyrażali w kilowatogodzinach. I teraz to jest albo wykonana praca, możemy tak to rozpatrywać, albo ilość energii elektrycznej, którą my pobraliśmy, zużyliśmy, żeby ta praca została wykonana. Więc mamy jedna kilowatogodzina, a więc praca wykonana przez urządzenie o mocy jednego kilowata, czyli tysiąca watów, w czasie jednej godziny. Jedna godzina to jest trzy tysiące sześćset sekund. Czyli mamy dziesięć do potęgi trzeciej wata i trzy przecinek sześć razy dziesięć do trzeciej sekundy. Jeżeli to wymnożymy, to będziemy mieli trzy przecinek sześć razy dziesięć do potęgi szóstej, tak, dżuli. Czyli jedna kilowatogodzina to jest trzy miliony sześćset tysięcy dżuli. Dlatego, słuchajcie, jak popatrzymy sobie na licznik energii elektrycznej, tak, no to albo to jest ilość energii jeszcze, którą pobraliśmy, albo wykonana praca w naszym domu przez urządzenie elektryczne. On nie podaje tego w dżulach, tylko podaje w kilowatogodzinach, bo mielibyśmy po prostu bardzo duże wartości liczbowe. Czy to jest jasne? No i super, dziękuję.